Metonil to naturalny suplement diety opracowany w celu wspomagania zdrowia stawów i poprawy sprawności ruchowej w życiu codziennym. Jego formuła została starannie opracowana, aby zapewnić kompleksowe wsparcie dla stawów, wzmacniając je i pomagając w odbudowie mobilności. Z biegiem lat często pojawia się ból lub sztywność w kolanach, barkach i innych stawach. Metonil działa bezpośrednio w tych miejscach, pomagając zmniejszyć stany zapalne, chronić tkanki stawowe i stymulować regenerację chrząstki. Wśród jego aktywnych składników znajdują się kolagen hydrolizowany, niezbędny do utrzymania struktury i elastyczności stawów. Kurkuma o silnym naturalnym działaniu przeciwzapalnym. Kwas hialuronowy, który pomaga utrzymać odpowiednie nawilżenie i smarowanie stawów. Boswellia serrata, pomagająca łagodzić ból i sztywność. Imbir, wspierający krążenie i dobre samopoczucie stawów. Regularne stosowanie metonil przynosi stopniowe rezultaty, poprawę mobilności, zmniejszenie dyskomfortu i większą swobodę w codziennych czynnościach. Ponadto produkt objęty jest gwarancją satysfakcji do 365 dni, co pozwala na zwrot pieniędzy w przypadku, gdy klient nie będzie zadowolony z efektów. Zakupu można dokonać bezpośrednio na oficjalnej stronie internetowej, w sposób bezpieczny i prosty. Wystarczy wypełnić krótki formularz, potwierdzić dane przez telefon i odebrać produkt w domu w dyskretnym opakowaniu, płacąc dopiero przy odbiorze. Proces praktyczny, bezpieczny i całkowicie poufny. Metonil to wiarygodne i naturalne rozwiązanie dla osób, które chcą odzyskać mobilność, chronić stawy i żyć z większym komfortem każdego dnia. Link do oficjalnej strony internetowej znajduje się w opisie. Wejdź i dowiedz się, jak ten suplement może pomóc Ci czuć się lepiej każdego dnia.